Dzisiejszy jubileusz zgromadził nas tutaj bardzo, bardzo wielu, ale są też tacy, których na tym jubileuszu już niestety zabrakło. Wielu muzyków orkiestry jest już w innym amfiteatrze, na innym koncercie, gdzieś hen ponad wierchami.
W chwili ciszy przywołajmy pamięć o nich i oddajmy im należny hołd. Proszę Państwa o powstanie.
Ej, byli chłopcy, byli, ale się minęli. Uleciała ich muzyka i kołysze ją wiatr nad Jeżową i Lubaniem, nad Radziejową i Turbaczem. I szumi ich granie w Czarnej Wodzie i Zakiczańskim Potoku, w Dunajcu i Gorczańskiej Kamienicy. I szeleści w liściach jabłoni i śliw. A jak nocą popatrzeć w niebo, to co rusz gdzieś w górze błyszczą ich trąbki i flety, puzony i waltornie, saksofony i kornety.
Tadeusz Moryto, Stefan Franczyk,
Stanisław Wąchała, Stanisław Adamczyk,
Antoni Banach, Leszek Banach,
Józef Bieniek, Józef Biernacki,
Bolesław Chlipała, Piotr Franczyk,
Wojciech Franczyk, Franciszek Gonciarz,
Mieczysław Grabiec, Jan Hebda,
Jan Jurkowski, Franciszek Kasprzak,
Władysław Kurzeja, Bolesław Kuziel,
Jan Lipień, Tadeusz Witold Moryto,
Wacław Moryto, Marian Mozdyniewicz,
Eugeniusz Piksa, Stefan Pyrdoł,
Jan Rąpalski, Stanisław Sopata,
Antoni Stec, Henryk Stec,
Stanisław Stec, Marian Strączek,
Adam Szymański, Tomasz Talar,
Wojciech Talar, Józef Talarczyk,
Tadeusz Wąchała, Mieczysław Zbozień.
Tadeusz Zbozień, Tadeusz Zygadło.
Oto bohaterowie. Niech pamięć o nich zawsze trwa. Orkiestra imienia Tadeusza Moryty, Marcin Wnęk, Rafał Talarczyk. Oto bohaterowie.
Here's to the hero Over the rest, there are the chosen, we are the blessed.
Here's to the heroes,
Oh, I'm so high.
Here's to the heroes who do or die.
Here's to the heroes who do or die.